No, to tego, nie? Tu sobie pokażemy teraz po kolei komponenty tej instalacji. No to tam widzimy sobie z tyłu reduktorek. Chodź tam, chodź, zobacz, tam jest reduktor. To taki wpierdzielony jest kulturalnie reduktor tam, o, tu jest reduktorek. Tu jest filterek jeden. Tam jest filterek drugi, ale go nie widać. To olej to. Tu patrz, tu jest czujnik ciśnienia. Tu jest czujnik, tak? Patrz. Teraz ci pokażę. Tu są wtryskiwacze, o, takie o. Cyk, cyk, cyk robią, takie wiesz co chodzi, nie?
Ładnie.
No. Tu masz komputera, nie? O tu. Landi Renzo. Dobra. O, tu masz jeszcze przełącznik, zobacz jaki ładny. Profesjonalny. No, jaki ładny.
Najwyższa klasa.
No, to teraz ci jeszcze guzika na duszę, nie? Zobacz sobie jeszcze, chodź w lewa, patrz, patrz, patrz teraz. Paki w lewi, zobacz. Se kulturalnie te wkręcasz, tankujesz i gitara, nie? No, to chodź jeszcze bagażnik ci pokażę. Nie będę ci do niego wrzucał oczywiście, nie bój się. Ale o, patrz, patrz teraz. To trzeba wyjąć, bo to niepotrzebne. Kółko też trzeba wyjąć. O, kółko trzeba wyjąć, bo trzeba pokręcać dać klientowi. Dobra. No i patrz, jaki to jest teraz zbiornik, nie? Zaki. Bydlak. Jeszcze bieg, większy by wszedł, ale po co? No. pięćdziesiąt pięć litrów. Gitara.